Jezus czcił Jahwe. Ten kluczowy dla tradycji chrześcijańskiej fakt prowadzi do intrygującej debaty. Jaka jest zasadnicza różnica pomiędzy Jahwe, Bogiem opisanym w pismach hebrajskich, a przesłaniem Jezusa przedstawionym w Ewangeliach? Przez stulecia w chrześcijaństwie panował pogląd, że Jahwe był Bogiem, któremu Jezus oddał cześć. Jednak skojarzenie to nasuwa pytania, gdy przyjrzymy się konkretnym wydarzeniom, takim jak relacja dotycząca Samuela i Saula. Historia zaczyna się od Samuela, izraelskiego proroka, który przekazuje Saulowi bezpośredni rozkaz od Jahwe, aby całkowicie zniszczyć Amalekitów. Instrukcja była jasna i wyczerpująca, obejmowała eliminację mężczyzn, kobiet, dzieci, zwierząt i dóbr materialnych. Saul w dużej mierze zastosował się do nakazu, oszczędził jednak króla Hagaga i zachował najlepsze bydło i owce, uzasadniając swoją decyzję możliwością składania ofiar Jahwe. Jednak taka postawa nie została dobrze przyjęta. Samuel zganił Saula, podkreślając, że posłuszeństwo poleceniom Jahwe jest ważniejsze niż rytualne ofiary. Niezadowolenie Jahwe było tak wielkie, że żałował, że wybrał Saula na króla. Dla Jahwe nieposłuszeństwo Saula oznaczało niepełne wypełnienie jego woli, nawet jeśli czyny były usprawiedliwione intencją oddawania czci i uwielbienia. Konflikt ten zakończył się odrzuceniem Saula przez Jahwe jako króla. Samuel, jako rzecznik swego testamentu, osobiście przeprowadził egzekucję Hagaga, dopełniając misję, którą Saul pozostawił niedokończoną. Epizod ten podkreśla nieugiętą naturę Jahwe w Starym Testamencie, który cenił absolutne posłuszeństwo ponad wszelkie ludzkie motywacje. Porównując ten portret Jahwe z Bogiem objawionym przez Jezusa, zauważamy wyraźny kontrast. Podczas gdy Jahwe jest często kojarzony z karzącą sprawiedliwością i zniszczeniem jako sposobami zapewnienia swojej władzy, Jezus przyniósł przesłanie miłości, przebaczenia i współczucia. W Ewangeliach Bóg jest opisany jako cierpliwy, życzliwy, który odrzuca egoizm, arogancję i urazę. Obraz ten drastycznie różni się od tego przedstawionego w epizodzie Saula i Samuela. Rozbieżność między cechami Jahwe a naukami Jezusa rodzi istotne pytania. Wielu uczonych widzi w zachowaniu Jahwe, opisanym w Księdze Samuela piętnaście, ciągłość charakteru przedstawianego w całym Starym Testamencie.
W innych relacjach, na przykład dotyczących Mojżesza, Jahwe nakazuje podobnie brutalne działania, co potwierdza pogląd, że jego władza często była utrzymywana poprzez przemoc i strach. W przypadku Saula przyczyną odrzucenia przez Jahwe nie było okrucieństwo czynu, ale fakt, że Saul nie wykonał rozkazu dokładnie zgodnie z instrukcją. To naleganie na absolutne posłuszeństwo rodzi zasadnicze pytanie. Dlaczego ludobójstwo, uważane za najgorszą zbrodnię przeciwko ludzkości, jest często akceptowane w Piśmie Świętym i przypisywane Jahwe? Niektóre teorie sugerują, że Jahwe pierwotnie nie reprezentował idei Boga poczętej w chrześcijaństwie, ale raczej istotę rządzącą, która sprawowała władzę nad Hebrajczykami za pomocą brutalnych środków. Z tej perspektywy wynika, że z biegiem czasu Jahwe został ponownie zinterpretowany jako święte imię Boga, dostosowując swój wizerunek w miarę ewolucji teologii. Istotnym szczegółem jest analiza tytułu El Shaddai, często kojarzonego z Jahwe. Tradycyjnie tłumaczone jako Wszechmogący, termin ten może oznaczać Boga gór lub Boga równin, co sugeruje, że Jahwe był początkowo utożsamiany raczej z postacią regionalną, a nie uniwersalną. Idea ta wzmacnia pogląd na Jahwe jako kolonizatora rządzącego dzięki swojej sile i władzy. Ile razy zastanawiałeś się nad sprzecznościami w Piśmie Świętym i czułeś, że w twoim duchowym rozumieniu brakuje czegoś istotnego? Co by było, gdyby klucz do zrozumienia prawdziwej boskiej istoty był ukryty na widoku? W zakazanym imieniu Jezus te odpowiedzi w końcu wychodzą na światło dzienne, odkrywając dawno skrywane tajemnice. Wiedza ta była strzeżona przez wieki, ale teraz jest w twoim zasięgu. Dostęp do tego objawienia znajdziesz w pierwszym przypiętym komentarzu. Pozwól sobie otrzymać ten przemieniający dar i odkryj nowy wymiar duchowości, który może na zawsze zmienić twoją perspektywę. Analiza pism hebrajskich ukazuje fascynującą i złożoną stronę Jahwe, opisanego jako potężny niszczyciel. Ta identyfikacja jest wyraźna w sposobie, w jaki przedstawia się Abrahamowi i wzmocniona w wpływowych wydarzeniach, takich jak zniszczenie Sodomy i Gomory. Kilka rozdziałów po tym wstępnym objawieniu Jahwe unicestwia oba miasta, demonstrując w niszczycielski sposób swoją absolutną władzę.
Kolejnym znaczącym epizodem jest bitwa pomiędzy plemionami Izraela a Syryjczykami, gdzie dziwna strategia obnaża wiarę w rzekome ograniczenie terytorialne Jahwe. Syryjczycy, interpretując El Shaddai jako potężnego z gór, wierzyli, że mogą pokonać Izraelitów na równinach, z dala od strefy panowania tego Boga. Jednak ta wizja rozwściecza Jahwe. Zdeterminowany, aby udowodnić, że jego suwerenność nie zna granic geograficznych, sieje na Syryjczykach całkowite zniszczenie, wzmacniając swoją tożsamość jako potężnego niszczyciela. To działanie potwierdza jego charakter jako niekontrolowanej siły, przekraczającej ludzkie granice i przeciwstawiającej się wszelkim próbom ograniczeń. Kiedy jednak przeanalizujemy Ewangelię i nauki Jezusa, kontrast nie będzie bardziej widoczny. Chociaż Jahwe było świętym imieniem Boga dla Żydów w czasach Jezusa, pojawia się coś intrygującego. Jezus nigdy nie używa imienia Jahwe w swoich przemówieniach. Ani Ewangelie, ani pisma apostołów nie łączą bezpośrednio imienia Jahwe z Bogiem, którego przedstawia Jezus. Zamiast tego używa Abba, intymnego wyrażenia oznaczającego zaufanie i bliskość, co jest dalekie od bezlitosnego przedstawienia Jahwe w pismach hebrajskich. Uwagę zwraca także sposób, w jaki Jezus zwraca się do charakteru Jahwe. Kilkukrotnie zdaje się krytykować lub przynajmniej dystansować się od obrazu kojarzonego z tym Bogiem. Uderzającym przykładem jest ósmy rozdział Ewangelii Jana, w którym Jezus rozmawia z przywódcami żydowskimi na temat ich zrozumienia Boga. Kiedy twierdzą, że Bóg jest ich jedynym Ojcem, Jezus reaguje stanowczo, kwestionując tę relację i oskarżając ich o odrzucenie prawdy, którą przynosi. Jezus idzie dalej stwierdzając, że ojcem tych przywódców jest diabeł, a nie Bóg. Opisuje diabła jako mordercę i kłamcę od początku, istotę nie mającą żadnego związku z prawdą. To stwierdzenie stanowi poważne wyzwanie i rodzi pytania o to, kogo dokładnie Jezus kontrastuje z kochającym Bogiem, którego objawia. Siła tych słów sugeruje, że Jezus odrzucił wszelkie skojarzenia charakteru Boga z cechami Jahwe, tak jak to przedstawia tradycja żydowska. To odrzucenie jest jeszcze bardziej widoczne w jego naukach o boskiej naturze.
W Ewangeliach Łukasza i Mateusza Jezus posługuje się przykładami z życia codziennego, aby zilustrować Bożą miłość i dobroć. Pyta swoich słuchaczy, gdyby ludzki ojciec nie dał kamienia ani węża swojemu synowi, który prosi o jedzenie, o ileż bardziej dobry Bóg dałby dobro tym, którzy proszą. Ten opis troskliwego i hojnego ojca ostro kontrastuje z mściwym i niszczycielskim Bogiem Sodomy i Gomory czy bitwami z Syryjczykami. Więc ta dwoistość rodzi zasadnicze pytanie, czy Jahwe byłby zgodny z Bogiem, którego Jezus nazywał Ojcem? Wybór przez Jezusa słowa Abba w odniesieniu do Boga wydaje się być świadomą próbą przedefiniowania boskiego rozumienia, odchodzenia od surowego i destrukcyjnego obrazu kojarzonego z Jahwe. Zamiast tego Jezus przedstawia Boga miłości, współczucia i bliskości, co jest przeciwieństwem postaci, której często obawiają się pisma hebrajskie. Dla nas wiele działań przypisywanych Jahwe w Starym Testamencie wydaje się trudnych lub nawet niezrozumiałych, ale dla tych, którzy żyli pod bezpośrednim wpływem tych historii, ich logika miała sens. Wyraźnym tego przykładem jest zachowanie Jahwe podczas wędrówki Izraela przez pustynię. Kiedy ludzie wołali o żywność i wodę, Jahwe często reagował w sposób sprzeczny z ludzkimi oczekiwaniami. Dostarczał mannę, cudowny pokarm, ale dał też kamień jako symbol swego zaopatrzenia, przeciwstawiając się żądaniu bardziej namacalnych i natychmiastowych rozwiązań. Nie przegap okazji, aby uzyskać dostęp do zakazanego imienia Jezus. Jednostki cyfrowe są dostępne przez ograniczony czas i zasługujesz na tę informację, zanim zostaną wyprzedane. Z biegiem czasu niezadowolenie Izraelitów z tego Bożego postanowienia rosło. Tęsknili za swoim dawnym życiem, nawet jeśli oznaczało to niewolę w Egipcie. Mojżesz, jako pośrednik między Jahwe a ludem, słyszał powtarzające się skargi na głód i pragnienie, ale zamiast znaleźć boskie współczucie, stanął w obliczu gniewu Jahwe. W odpowiedzi na skargi Jahwe zesłał węże, które zaatakowały Izraelitów, powodując śmierć i powszechne cierpienia. W tym tragicznym wydarzeniu nawiązuje się do analogii Jezusa z Ewangelii Mateusza i Łukasza. Jaki ojciec dałby węża synowi, który woła o jedzenie?
Dla Jezusa takie zachowanie nie odzwierciedlało charakteru kochającego Ojca, ale raczej coś, co zdawał się krytykować z pewną ironią. Mimo to ważne jest, aby zrozumieć, że Jezus nie atakował bezpośrednio judaizmu jako religii, ale raczej sposób, w jaki te historie były interpretowane i utrwalane. Podążał za tradycją wczesnego judaizmu, który często rewidował i reinterpretował relacje, aby przedstawić wnioski lub uwagi krytyczne. Jego zdaniem opowieść o Bogu, który surowo ukarał swoje dzieci za wyrażanie podstawowych potrzeb, jest sprzeczna z jego przesłaniem o współczuciu i miłosierdziu. Pisma Starego Testamentu również ukazują złożoną historię relacji Izraelitów z Jahwe. W okresach buntu lud czcił innych bogów i odrzucał przykazania Jahwe. Ołtarze i świątynie wznoszono bóstwom takim jak Aszera, postać kojarzona z płodnością i mądrością, która odegrała znaczącą rolę w ewolucji kulturowej i religijnej jej przodków. Te wspomnienia oddawania czci innym bogom są zachowane w pismach świętych jako przypomnienie praktyk religijnych sprzed narzuconego później ścisłego monoteizmu. Odrzucenie Jahwe jako jedynego Boga zostało krytycznie udokumentowane przez autorów biblijnych, którzy starali się przedstawić porzucenie tych starożytnych praktyk jako coś koniecznego. Królowie tacy jak Ezechiasz i Jozjasz przeprowadzili reformy religijne, które scentralizowały kult Jahwe i zburzyły świątynie i ołtarze poświęcone innym bogom, w tym świątynię zbudowaną przez Salomona dla Aszery. Transformacja ta oznaczała przejście do monoteizmu teokratycznego, z całkowitym skupieniem się na świątyni jerozolimskiej jako jedynym miejscu legalnego kultu. Reformacja scentralizowała nie tylko kult, ale także kontrolę nad narracją. Religia stała się systemem ściśle regulowanym, w którym arcykapłan jest najwyższym autorytetem definiującym prawdę religijną. Mimo to w tekstach zachowały się fragmenty pierwotnych korzeni religijnych, gdzie Jahwe nie był jedynym Bogiem czczonym, lecz częścią szerokiej gamy wierzeń i praktyk. Kiedy Jezus odrzuca lub krytykuje pewne aspekty prawa Jahwe, w pewnym sensie powraca do tej tradycji kwestionowania i reinterpretacji. Jednakże wczesne wspólnoty chrześcijańskie stanęły w obliczu wątpliwości i debat na temat tego, w jakim stopniu Jezus odrzucił prawa Jahwe. Fragment z piątego wersetu siedemnastej Mateusza, w którym Jezus oznajmia, że nie przyszedł znieść prawa, ale je wypełnić, przedstawia intrygującą dwuznaczność. Jego słowa zdają się wskazywać dwa różne momenty końca prawa Jahwe. Po pierwsze, Jezus wspomina, że prawo będzie obowiązywać, aż niebo i ziemia przeminą, co sugeruje jego pozornie niezmienną trwałość. Ale jednocześnie dodaje kolejny warunek, aż wszystko się spełni, tworząc linię końcową, która wskazuje na jego własną misję jako kulminację. Apostołowie, zastanawiając się nad tym stwierdzeniem, podkreślali, że Jezus przyszedł, aby wypełnić prawo, co dla nich oznaczało jego zniesienie. Pomysł ten zapoczątkował nową erę, odrębną od praw Jahwe. Jednakże dwuznaczność słów Jezusa wywołała w początkach chrześcijaństwa ożywioną debatę. Dla przywódców apostolskich i ojców wczesnego Kościoła zrozumienie, czy Jezus rzeczywiście odrzucił prawo Jahwe, było kluczową kwestią. Jezus często wygłaszał oświadczenia, rzucające wyzwanie jahweizmowi, i te wypowiedzi szokowały jego słuchaczy. Wielokrotnie odnosił się krytycznie do praw Jahwe, co rodziło pytanie, czy nawoływał swoich wyznawców do całkowitego porzucenia tych praw w poszukiwaniu czegoś wyższego? Dylemat ten stał się punktem spornym we wczesnym Kościele, którego kulminacją był Sobór Jerozolimski, opisany w Dziejach Apostolskich piętnastej. Prawda ukryta w Piśmie Świętym jest na wyciągnięcie ręki dzięki zakazanemu imieniu Jezus. Ale bądź ostrożny. Liczba kopii cyfrowych jest ograniczona. Zabezpiecz teraz swoje. Rada ta, pod przewodnictwem Jakuba, brata Jezusa, zdecydowała, że prawa Jahwe nie będą już obowiązywać chrześcijan. Decyzja ta oznaczała koniec ery prawa Jahwe w chrześcijaństwie. Do takiego wniosku można było dojść tylko wtedy, gdy przywódcy byli całkowicie przekonani, że Jezus wyraźnie oddzielił swoje przesłanie od tradycji Jahwe. Dla nich Jezus reprezentował coś nowego i lepszego, co przewyższało jahweizm. Apostołowie ustanowili jedynie kilka wytycznych, takich jak czystość seksualna i zakaz spożywania mięsa składanego w ofierze bożkom. Ale te zasady miały głębsze znaczenie. Przestroga przed spożywaniem mięsa składanego w ofierze bożkom nie wynikała z niewiedzy o pochodzeniu mięsa kupowanego na targu. Było to raczej wezwanie do unikania wszelkich praktyk kultu bożków. Przesłanie było jasne. Chrześcijanie powinni kierować swój kult wyłącznie do Boga, źródła kosmosu, tego, w którym żyjemy, poruszamy się i jesteśmy, jak opisał Paweł w D siedemnastej.
To oddzielenie oznaczało wyraźne odrzucenie prawa Jahwe, ponieważ Jezus nigdy nie przedstawiał się jako przedstawiciel tego Boga. Nigdy nie używał imienia Jahwe, a ilekroć się do niego odwoływał, miało to na celu zakwestionowanie jego praw lub bagatelizowanie jego historii. W Ewangelii Jana Jezus daje to wyraźnie do zrozumienia, gdy stwierdza, że Ojciec, którego przedstawia, jest istotą nieznaną wyznawcom Jahwe. To objawienie jest jasne w czternastym rozdziale Ewangelii Jana, kiedy Filip prosi Jezusa, aby pokazał Ojca. Odpowiedź Jezusa jest dosadna. Kto mnie widział, widział Ojca. Jestem w Ojcu, a Ojciec jest we mnie. To stwierdzenie wzmacnia różnicę między Jahwe a Ojcem Jezusa, przedstawiając nową wizję Boga, opartą na intymności, miłości i duchowym połączeniu. Jednakże pierwsi ojcowie Kościoła stanęli przed wyzwaniem interpretacji tych stwierdzeń. Wielu zwróciło się do stoicyzmu i idei Platona, aby sformułować swoje teologiczne zrozumienie słów Jezusa. Justyn Męczennik, Klemens Aleksandryjski i Orygenes byli jednymi z pierwszych myślicieli chrześcijańskich, którzy zgłębili pogląd, że wcześniejsze tradycje filozoficzne i religijne przygotowały drogę naukom Jezusa. Justyn na przykład stwierdził, że zarówno prawa Jahwe, jak i żydowska tradycja prorocza służyły jako przygotowanie narodu żydowskiego do zrozumienia przesłania Jezusa. Uznał również, że wykształcenie stoicyzmu i studiów platońskich było niezbędne w kształtowaniu jego zrozumienia Chrystusa. W tej perspektywie nawiązuje się do słów apostoła Pawła z listu do Galatów, w którym sugeruje on, że prawo pełniło funkcję stróża aż do przybycia Chrystusa. W swych wysiłkach na rzecz rozszerzenia chrześcijaństwa pierwotny Kościół przyjął inkluzywny pogląd na to, w jaki sposób różne tradycje religijne i filozoficzne mogły służyć jako przygotowanie do nowej wiary. Judaizm był postrzegany jako droga przygotowująca Żydów, a teksty filozoficzne, zwłaszcza Platona, dawały podwaliny innym. Gdyby ściśle trzymać się tej logiki, być może zaobserwowalibyśmy wyraźniejszy rozdział pomiędzy Starym Testamentem, ukształtowanym przez koncepcje platońskie, a Nowym Testamentem, skupionym na nauczaniu Jezusa i pismach apostolskich. Nastąpiło jednak połączenie kanonu hebrajskiego z tekstami apostolskimi, tworząc Biblię taką, jaką znamy dzisiaj.
Dotyczyło to tekstów żydowskich, których początki sięgają okresów takich jak panowanie Ezechiasza i Jozjasza, kiedy wprowadzono reformy religijne mające na celu centralizację kultu Jahwe. Królowie ci wyeliminowali praktyki religijne uważane za nieczyste. Zburzyli świątynie poświęcone innym bóstwom, takim jak Aszera, oraz scentralizowany kult w świątyni jerozolimskiej. Reforma miała na celu zatarcie śladów kontaktów z podmiotami z odległej przeszłości, takimi jak Zewa Haszemaim, kojarzonymi z wcześniejszą erą bardziej zróżnicowanych praktyk. Sekret, który może przemienić twoją duchowość, znajduje się w zakazanym imieniu Jezus. Pozostało niewiele jednostek cyfrowych. Nie pozwól, aby ta szansa przepadła. Pomimo tych reform, włączenie tekstów żydowskich do kanonu chrześcijańskiego wprowadziło znaczne napięcie teologiczne. Sugerowało to, że Bóg objawiony przez Jezusa był tym samym Jahwe, o którym mowa w Starym Testamencie. To skojarzenie pomieszało podstawowe różnice pomiędzy dwoma przedstawieniami Boga. Jahwe, często opisywany jako podmiot kolonizujący, kojarzony z przemocą i wyłącznością, kontrastuje z włączającym i współczującym Bogiem przedstawionym przez Jezusa. To zamieszanie miało swoje konsekwencje w całej historii. Ideę Boga, który dzieli ludzkość na mój lud i nie mój lud, można łatwo wykorzystać do usprawiedliwienia podziałów, uprzedzeń, a nawet przemocy. Na przestrzeni wieków najazdy, kolonizacje, niewolnictwo i inne niesprawiedliwości często miały miejsce pod pretekstem oddawania czci brutalnemu i ksenofobicznemu Bogu, jak opisano w niektórych fragmentach Starego Testamentu. Badania takie jak te przedstawione w takich dziełach jak The Eden Conspiracy i Echoes of Eden podkreślają znaczenie rozróżnienia między Bogiem jako źródłem wszelkiego stworzenia, a postaciami takimi jak Jahwe, które noszą ograniczone cechy ludzkie. To rozróżnienie jest niezbędne dla bardziej autentycznej i włączającej duchowości. Zupełnie inne podejście kładł Jezus w swoim nauczaniu. Chociaż Jahwe domagał się wyłącznego kultu i przedstawił surowe zasady, Jezus oświadczył, że nie przyszedł, aby mu służono, ale aby pomóc. Odrzucił praktyki takie jak ograniczenia dietetyczne, deklarując w Ewangelii Marka, że wszelka żywność jest czysta. Kolejną ważną różnicą między Jahwe a Jezusem jest sposób, w jaki każdy z nich podchodzi do przebaczenia i współczucia. Jahwe, często przedstawiany jako surowy i nieugięty, wymaga ścisłego i bezkrytycznego posłuszeństwa jego przykazaniom.
Przykładem takiej postawy jest epizod, w którym król Dawid postanawia przeliczyć swoje wojska, co można uznać za rozsądny akt planowania. Jednak Jahwe odpowiada surową karą, powodując śmierć siedemdziesięciu tysięcy żołnierzy, co odzwierciedla jego nietolerancję dla tego, co postrzegał jako nieposłuszeństwo. Natomiast Jezus głosił, że grzechy zostały odpuszczone, kładąc nacisk na podejście oparte na współczuciu i ludzkim zrozumieniu. Jezus zachęcał także swoich naśladowców, aby kwestionowali konwencjonalne normy myślenia i przekraczali je. Ofiarował wizję sfery kosmicznej, która była w zasięgu każdego, zarówno we wszechświecie zewnętrznym, jak i wewnątrz każdej jednostki. Takie podejście zachęcało ludzi do odkrywania swojego wewnętrznego potencjału i poszukiwania głębszego połączenia z kosmosem, zamiast po prostu ślepo podporządkowywać się zewnętrznym rozkazom. Przesłanie Jezusa radykalnie kontrastowało z perspektywą jahweizmu. Podczas gdy Jahwe reprezentował model kontroli, kolonizacji i sztywnej władzy, Jezus przedstawił wizję wyzwolenia i wzmocnienia. Nauczał, że każdy człowiek ma w sobie potencjał do dokonania wielkich rzeczy, nawet większych niż te, których był świadkiem w swoim własnym życiu. Ta wzmacniająca wizja stanowiła alternatywę dla uległości i strachu powszechnych w narracjach związanych z Jahwe. Co więcej, Jezus wyraźnie odrzucił surowe ograniczenia i zasady żywieniowe nałożone przez Jahwe. U Marka oświadczył, że wszelka żywność jest czysta, co symbolizowało zerwanie z tradycjami ograniczającymi wolność i autonomię jego wyznawców. To odrzucenie sztywnych zasad jeszcze bardziej podkreśliło jego przesłanie o wolności duchowej i ludzkiej. Odkryj to, co przez wieki było ukryte w zakazanym imieniu Jezus. Jednostki cyfrowe są już prawie wyprzedane. Skorzystaj, zanim będzie za późno. Biblia, jako skarbnica pamięci przodków, przechowuje zarówno narrację o Jahwe, jak i nauki Jezusa, umożliwiając analizę porównawczą tych dwóch podejść. Historie Jahwe, skupiające się na kolonizacji i uległości, odzwierciedlają przeszłość, w której władza i posłuszeństwo były narzędziami kontroli. Natomiast przesłanie Jezusa oferuje alternatywę opartą na miłości, współczuciu i badaniu ludzkiego potencjału.
Ten kontrast zachęca nas do głębokiej refleksji nad duchowością i jej wpływem na naszą podróż jako istot ludzkich. Wizja Jezusa rzuca wyzwanie ograniczeniom narzuconym przez strach i uległość, zachęcając do ciągłego poszukiwania samowiedzy i wolności. Zaprasza nas, abyśmy spojrzeli w głąb siebie i uznali, że sfera kosmiczna jest w zasięgu każdego, jeśli po prostu wykorzystamy naszą wrodzoną moc i możliwości. Odróżniając Boga jako kosmiczne źródło od postaci historycznych związanych z kontrolą i kolonizacją, znajdujemy drogę do bardziej inkluzywnej i autentycznej duchowości. Ta podróż pełna zadawania pytań i eksploracji prowadzi nas do przyjęcia miłości, współczucia i ludzkiego potencjału, oferując pełniejsze i bardziej znaczące życie. Jeśli spodobał Ci się film, zasubskrybuj kanał i zostań członkiem za symboliczną opłatę, aby nas wspierać. Pomaga nam to dostarczać treści wysokiej jakości. Nie zapomnij włączyć powiadomień, aby niczego nie przegapić. Dziękuję i do zobaczenia w następnym filmie.